I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Groszy. Dzień z życia pedofila.
Easy. Easy La Reina?
Elos przesyła 9 zł i 75 groszy.
El feminismo es tener la libertad de ser quien quieres ser.
Kurwa Sergi, to twój czat jest tak zjebany dzisiaj ze hit.
To chyba nie jest to. Nie. Nie wiem niestety, jak się ta rura nazywa.
Racjonaj przesyła 9 zł i 75 groszy. HR wypuścił swoich SS-manów i teraz nie myślą racjonalnie, tylko będą samosądy robić i zachowywać się jak się zachowują.
Okej. Dobra, zobaczmy, co Blondie ma do powiedzenia. O. Napisałem disa na Denitrozyniak. Leci tak. Ty wieprzu, brak w twych słowach jest pieprzu. Ty jeden kocobole? Nie wiem, co to znaczy. Sprawdź lepiej, czy w ogóle masz coś na dole. Włosy ci się przerzedziły, a z ust twych głupoty się wyłoniły. Odpowiem ci tak i to będzie super. Paulina, chuj ci w dupę. Też napisałem na ciebie diss na szybko. <laughs> Ja pierdolę, kurwa mać, co ja właśnie, kurwa, w czym ja uczestniczę? Co to jest kocobole, kurwa, co to jest? Ja muszę do słownika. Kocobole. No, nie ma. Może i właśnie o kocopoły chodziło. No. Ale jak możesz, kurwa, kocopoły to można pierdolić. Jak można być, kurwa, kocopołem? <laughs> Kurwa, fraszka jak chuj, kurwa, kącik poetycki. Dzień dobry, miśki. No. Szukasz męża, jesteś najpiękniejszą kobietą świata. Szukam. Popraw najpierw te wyrazy, kocopole przerzedziły. A co ja Hogwart... A co ja Hogwart chodziłam, żeby wiedzieć, jak się pisze kocopole? Ja ci tylko napisałem, jak się pisze. I wszystko jasne. Dobra, one jak chuj trolują, nie da się, kurwa, ten. <laughs> Co ja na Hogwart chodziłam i chuj. <laughs> Ja pierdolę, Matko Boska, w czym ja uczestniczę? Paulina, kurwa, skończ się kompromitować. I skończ, kurwa, dawać dupy na mieście razem z siostrą. Już trójka dzieci z tego... <laughs> Nie no, daj spokój, kurwa. No. Oj, Paulinka, Paulinka. No. Najpiękniejsza, zostań moją żoną, zaopiekuję się wami najlepiej jak umiem. Dam wam wszystko. Ja muszę zobaczyć, jak ten przegryw wygląda. No. Chyba jakąś paraolimpiadę, kurwa, umysłową wygrał. No. No. Ja pierdolę. Ona w ciąży też jest?
Kler przesyła 9 zł i 75 groszy. Pedofilia w kościołach nie jest już tak klika, ale kilkukrotniej bruta dla dzieci. Jak wskazał Dupiel, matka ofiary wiedziała o ich spotkaniach, rozmowach.
Słuchaj, prawda jest taka, że atakować influencerów rzekomych pedofilii jest prosto. Bo wszyscy powiedzą, jebać pedofilii. A jak atakujesz kler, który dopuszcza się, czy dopuszczał tego typu rzeczy, to nie jest to takie proste. Bo wśród ludzi, którzy popierają Kościół, są ludzie na tyle zindoktrynowani, którzy nie widzą jakby wyższej świętości od księdza. I nie są w stanie w ich głowach, kurwa, w ich zindoktrynowanych głowach pogodzić się z tym, że może być jakiś ksiądz, który dopuszcza się złych rzeczy, ale za to widzą wszędzie spisek. Więc ostatnią rzeczą, którą zobaczysz, jest polityk prawicowy, który otwarcie się wypowie przeciwko temu, co się dzieje w kościele. Bo po prostu walą w swój elektorat. I ta osoba już ten, jakby to jest w chuj popierdolone, w chuj zjebane, bo ja nie mam nic do osób wierzących. Ja szanuję każde wyznanie na świecie. Nieważne, czy to jest islam, czy jesteś, czy to jest, no nie wiem, kurwa, czy jesteś ortodoksyjnym Żydem, czy jesteś chrześcijanem, to jakby prawosławnych ludzi też, no jakby wszystkich. Wierz w co chcesz. Ale I są źli ludzie biali, i są źli ludzie czarni, i są źli Żydzi, i są źli Azjaci. Jakby w każdej grupie, jakby rasa czy wyznanie nie definiuje ciebie jako dobrego bądź złego człowieka, więc w każdej grupie znajdą się ludzie źli i dobrzy. Influencer może być zły albo dobry, ksiądz może być zły albo dobry, nauczyciel może być zły albo dobry i tak dalej. Jakby nie jesteś zdefiniowany, jakby twój byt, twoja... No, po prostu, no kurwa, rasa bądź nie wiem, kolor skóry, bądź wyznanie nie definiuje cię jako człowieka.
Przejmujemy grę, bo się okazja nadarzyła. Pytanie na dziś, czy moja głowa to tu wytrzyma.
Rozjebałem chłopa Supreme, to był designerski pierdol. Ona po kątach się kurwi, mówi, że jest seksworkerką. Ja pracowałem na życie, zawijałem to w sreberko. Ty wypracowałeś se opinię cioty z